Jesteśmy, idziemy, jesteśmy, to jest pustynia.
Jakaś droga.
Ludzie, tam są ludzie.
Myślę, że do tej drogi trzeba iść.
Widzisz oazę? Może wodę widzisz?
Nie ma, nie ma wody na pustyni, a wielbłądy nie chcą dalej iść.
<laughs>
Czołgać się już dłużej nie mam siły, o jak bardzo, bardzo chce się pić.
Czemu tylko my tu idziemy?
I tam płot. Tutaj do drogi musimy iść. Tu jechał jakiś samochód.
Nasza karawana w piach się wciska, to nie w niej jak to nowa łódź.
Teraz tą drogą tam. No, kałabanga, nie?
Nasz kapelmistrz patrzy na nas z bliska.
Co tam, Marta, co powiesz? Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy na polu kempingowym.
No tu kurwa kamperów mało widać. Bo jakiś spizie jest. Idziemy już taką trasą, tam daleko kurwa. O, kończy się, w końcu. W końcu jest koniec.
Well, if you ever plan to motor west, well, take my way. That's the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to
Kurwa, poszliśmy 5 kilometrów w głąb plaży, gdzie wiemy, pierwszy raz tu jesteśmy. Zobaczyliśmy jakieś takie kurwa rejony, jak działki u nas. Ale że nad morzem. Idzie?
Życia poza kontrolą.
No, witamy w sobotę wieczór. Ładny wieczór, ciepło. Piękny. Zależy jak bezdomni ludzie spotykają rodaków, którzy są fajni, więc można było coś ugrać, że tak powiem.
Miłe, miłe, miłe popołudnie.
Nasz dzień.
Poczekaj, powiem. Będąc bezdomnym, naprawdę małe rzeczy cieszą.
Tak, ale to były nawet duże rzeczy. No wyruszyliśmy po pieszy, no wczoraj zostawiliśmy walizki w hotelu Los Delfinos, jak dobrze pamiętam.
Nie wiadomo, czy będziemy mieli jutro co odebrać.
<laughs> Mamy tylko podstawowe rzeczy.
<laughs>
I jest 30 stopni się było. Pokażę, no piję sobie w kubeczku, bo będziemy powiedzieć, co on kurwa na plaży pije kurwa herbatę? Nie, nie. Wino rosado, tu dla wino tinto, <laughs> bardzo tanie,
Dobra, wina to są mało istotne.
bardzo istotne.
Opowiadaj, bo już coraz mniej czasu, opowiadaj o Polakach.
Słuchajcie, No i poszliśmy sobie, mówimy, idziemy szukać pracy.
Jak co dzień.
Zauważyliśmy 2 godziny w Burger Kingu na Wi-Fi, gdzie zamówiliśmy tylko frytki, kurwa, za 1 euro i po kawce, wiecie, z rana, po śniadanku, który był pod marketem.
Jak zwykle mamy już swoją <laughs> miejscówkę pod marketem, gdzie zawsze jemy śniadanko na ziemi.
Nasze życie jest pod... Tak, mamy swoje miejsce do spania. Ogólnie jest, kurwa, bezdomnie.
Ogólnie wtłaczamy się w życie bezdomnych.
Tak. I słuchajcie, no i poszliśmy, mówimy, o, coś tam mówi, że jest polska restauracja, nazwa Siesta. Już od teraz mogę powiedzieć, polecam, na La Manga, obowiązkowa restauracja do odwiedzenia. No i mówimy, no idziemy, no 4 kilometry. No dobra, 4 kilometry, co to dla nas, przecież my ciągle łazimy. No to poszliśmy 4 kilometry, znaleźliśmy po dosyć dużym, długim poszukiwaniu tej całej restauracji polskiej, polsko takiej hiszpańskiej, ale bardziej polskiej. No weszliśmy, było oczywiście szefostwo, czyli małżeństwo powiedzmy w wieku naszych rodziców, które okazało się, kurwa, no zajebisty, no kozackimi ludźmi, że tak powiem. Bardzo miłymi, uprzejmymi i pomocnymi. To pierwsze, co nam zaproponowali, bezdomnym Polakom, którym taka wyszła, a nie inna historia, obiad. No to kurwa, no jak mogłem nie skorzystać z tego, no bo to było marzenie, tylko w snach ostatnio mogłem o takim czymś marzyć, jak schabowy, kurwa, tak wielki, ziemniaczki i surówka, no po prostu masakra, nie? Masakra, taki schab.
No a powiedz, co Kuczy.
Utłukła, kurwa, na miejscu, bo to nie było, ja słyszałem, jak ona tłucze, to na świeżo.
Powiedz, co Kuczy zjadł. Powiedz, co Kuczy jadł.
Marta dostała rybkę, mintaja,
Z sosikiem chrzanowo, jakimś tam takim, no chrzanowym ogólnie zajebistym.
wielki talerz sałatki, czyli surówki takie naprawdę hiszpańskiej, takie bardziej hiszpańskiej.
I na sałacie z pomidorkami.
I tak sobota mija, dwa wina do opierdolenia, już jedno kończy się. Bezdomni też żyją, bezdomni mają ciepło, bezdomni są na plaży, bezdomni się opalają, bezdomni będziemy nadal. <laughs> Pozdrawiam, kurwa, wszystkich przyjaciół. Nie wiem, kurwa, ludzie...
A co ty masz w tym kubeczku metalowym? Wojskowym takim?
Wino tinto, wino tinto mam. Także...
<laughs>
Skurwysyny.
<laughs> Także, <laughs> no szalony. Po kartoniku na głowę i lecimy, nie? Lecimy tutaj. Karton na głowę, jak to gruby nawinął w swoim tekście. I jest spoko, nie?
A co tam jest?
Dyskoteka. Dla bezdomnych może. Idziemy oberać. Chodźcie, zobaczymy, co się dzieje.
Zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści, wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie i doskonale morskim opowieściom. Łajba to jest morski statek, sztorm to wiatr, co dmucha z gestem, cierpi kraj na niedostatek morskich opowieści. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zdrowie i doskonale morskim opowieściom.
Teraz kręcę. Co opowiesz? Jak ostatnie 2 dni ci minęły? Bo ostatnio nas nie było na wizji.
Ty opowiedz tak.
Ja mam powiedzieć?
No, chcesz.
Siemano. To jest nasz, który szósty dzień bezdomności. Czatujemy, koczujemy, czy jak to kurwa można nazwać, w La Mandze. Nie wiem, jeździliśmy, stawialiśmy ciągle na różnych znajomych, różne opcje. Żadna opcja nie wypaliła.
Wyszedł jeden wielki pedał.
Tak, i z tego pedała wyrósł, że jedziemy chyba na Anglię. Chyba, też nie znaczy, że na pewno. A ogólnie spotkaliśmy Polaków. Byliśmy na kurwa ich obozowisku u chłopaków z Gdyni. Było ich tam trójka, jedna dziewczyna, Hiszpanka. Ola? Jesteśmy w Hiszpanii po 6 dniach bezdomności, kurwa. Jesteśmy na fieście z autostopu. Ktoś nas wziął do chaty. Co Marta powiesz? Jak się czujesz?
W końcu mamy prawdziwą Hiszpanię.
<laughs> Nasz przyjaciel? <laughs> Yeah.
<laughs> No, with film.
Jest video.
And give it to niggas because we got the fire. All my people in the place, just put your hands up in the air and while we blow the spot and keep it hot, we got that fire. Jump, shake, bounce when we come through, we turn you out 'cause we're control got heat, so don't jump up, 'cause we got that fire. Rock until I'm gone, till the party's over and they start Turning the lights on, type of shit. My entire whole crew be on, be the bullshit. So keep moving on.
Nam się dzisiaj lubią.
Jak to jest? Kaciku. Kasikę? Kac.
Co, tú no sabes ya la de sustos que he dado con lo que me ha dado la espalda.
¿Con el qué?
Con lo que me ha dado la espalda. Ese.
Ah, eso, todavía lo tienes, tío.
Joder, que está choco, ¿cómo lo voy a tener?
Very nice cat.
No te lo han quitado.
<laughs> What?
Video.
<laughs> ¿Vídeo?
Yeah.
Cacique?
Second time.
Cacique?
Cacique.
<laughs> Okej.
A więc idziemy właśnie do naszego nowego domu.
Kupiłem duży dom, możesz pokazać, Marta, górę.
No już pokazałam już tak.
Tak, wszystko. O, tutaj trzeba się rozglądać.
Trzeba się rozglądać, bo jeszcze nikt nie wie, że kupiliśmy ten dom.
Że otwieramy sobie, mamy klucz. Jak widać.
<laughs>
Chodzimy. Jest wielki.
A i tutaj się zaczynają ciekawe sprawy.
No i teraz trzeba uważać.
Wiesz. Uwaga, uwaga, jak tutaj...
Nasza forteca. Może jesteśmy na wojnie. Jesteśmy na wojnie, kurwa, w Murcji. To trzeba mieć wszystko przygotowane. Nie wiem, czy ktoś tak w domu zamyka drzwi. Ale ja tak, kurwa, w domu zamykam drzwi.
No, całe mieszkanie jest nasze, ale nasza sypialnia teraz.
No, tutaj nasza sypialnia, dokładnie. Rozpiździej.
No jeszcze dopiero się wprowadziliśmy, więc...
To tutaj następny pokój.
Tutaj jak chłopaki będziecie chcieli przyjechać, to tutaj czeka dla was pokoik.
Tu jest pokój, to będzie taki pokój dla PlayStation.
No tutaj jest gówno.
Tu można przejść, chodź.
Dobra, na kuchnię chodź.
No to idziemy.
A tędy nie idziesz na kuchnię.
No to idziemy, tu możesz pokazać jeszcze salon.
Salonik, salonik, gdzie tam scena jest.
Tu mam spotkania nasze. Idziemy na balkon. Piękny balkon.
Tutaj nasze już kubki stoją. Tutaj balkonik, proszę.
Wie co tam jest za
Tu są nasze okna piękne, zobacz, tutaj mamy kraty, bo jest niebezpiecznie.
Dosyć niebezpiecznie.
No, musimy mieć kraty.
No i uwaga, uwaga, jesteśmy w kuchni, hurra! Jest szafka, jest.
Tu nam dzisiaj kurwa szczur obgryzł, kurwa chleba, skurwysyn.
Trochę nasrał. Ale to...
Zobaczcie. Jak chuj se przegryzł i kurwa nam obgryzł. To menda, nie?
No. No i właśnie za chwilę zabieramy się tutaj, wodę sobie nanieśliśmy, zabieramy się za gotowanie na ekranie, yeah.
I...
Proszę.
Jak się czujesz, Marta? Opowiedz swoje doznania ostatnich dni, dwóch, może trzech, no powiedzmy nawet trzech, co możesz powiedzieć?
No na pewno dzisiaj w nocy na pewno poczułam się dosyć szczęśliwa. I to nie z powodu orgazmu ani innych odczuć seksualnych, tylko z powodu tego, że pierwszy raz od 6 czy 7 nocy spałam na łóżku. To znaczy łóżku.
Od 8 nocy.
Od 8 nocy. <laughs> Łóżku to może za dużo powiedziane, aczkolwiek na materacu. Więc miękko pod dupą.
Czyli miałaś miękką pod dupą.
Witamy Was. Właśnie jedziemy wózeczkiem sobie, ale nie tak jak myślicie, że jesteśmy na zakupach. Nie, nie. W wózku mamy co innego. Mogę wam tutaj pokazać. W wózku mamy baniaki i jedziemy po wodę. Mieszkamy właśnie po wodę.
Jedziemy po wodę, jedziemy po wodę.
Jedziemy po wodę.
Jedziemy.
Po wodę jedziemy. No więc
W krótkich słowach mogę to... Albo w krótkim słowie mogę to tak wyjaśnić. Pierdolona patologia.